Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Ja mam na imię Miłosz, a dzisiaj chciałbym przedstawić Wam krótki filmik, jak dokonać regulacji mechanizmu zmiany biegów w samochodzie Opel. Dzisiejszy pacjent to Opel Vectra C. Ma utrudnione wrzucanie pierwszego i drugiego biegu. No i na początek spróbujemy wyregulować. Do regulacji potrzebne nam będzie wiertełko o średnicy fi5, ewentualnie jakaś śruba o tej samej średnicy, jakieś dwa wkrętaki, ewentualnie kombinerki zakrzywione, a do czego to już zaraz zobaczycie. Na początek ściągamy sobie ramkę. Jest na zatrzaski, delikatnie, żeby nic nie połamać. I wyciągamy mieszek. Popielniczkę już sobie wyciągnąłem, bo jednak ciężko się nagrywa. Podciągamy do góry i naszym oczom ukazuje się mechanizm. Jak widać, nie wiem czy widać, tutaj już jest dosyć spory luz na jabłku, więc podejrzewam, regulacja sama w sobie niewiele da, ale na przyszłość trzeba tutaj te miejsca smarować smarem, bo inaczej się, tak jak widać, wyciera, robi się luz i nawet regulacja przeważnie nic nie pomaga. Zostawiamy drążek w pozycji neutralnej i idziemy pod maskę. I tutaj pod maską przyda nam się wiertełko albo śrubka. W zależności od tego, jaki mamy zamontowany silnik, dostęp do wybieraka biegów może być utrudniony. Tutaj Z19DT jest w miarę łatwy. Żeby było lepiej, można sobie wyjąć przekaźnik świec żarowych. I teraz cała zabawa polega na tym, aby ruszając kowadełkiem, jak widzicie, trafić naszym wiertełkiem w pozycję serwisową. Tu jest specjalna dziurka, a tu podnosimy do góry, nie wiem czy widzicie, też jest specjalna dziurka w wybieraku. Należy tak to ustawić, żeby móc przełożyć, żeby się tak jak teraz zablokowało. Wybierak już mamy zablokowany, nie można nim ruszyć i idziemy do auta. Jesteśmy już w aucie i pokażę Wam, jak pomimo zablokowania już wybieraka na skrzyni, zobaczcie, jaki jest luz.
na wybieraku. Ciężko będzie Wam tutaj to pokazać, ale teraz należy odpiąć te dwa zaciski, które trzymają jeden, tutaj pod spodem jest drugi, trzymają te cięgna na swoich miejscach. Na szczęście mam cały drugi mechanizm, więc będzie łatwo Wam zademonstrować. Tu w tym miejscu wchodzi linka od wybieraka, a my musimy rozpiąć. W tym celu śrubokrętem może lepiej. Wystarczy tutaj podważyć i na dół opuścić ten plastikowy element. Dosłownie kawałeczek, żeby tylko wyskoczyło z tych zaczepów. Wtedy linka będzie luźna. Tak samo z drugim. Wystarczy delikatnie podważyć czymś nawet zakrzywionym, opuścić w dół i mamy już luźne linki. Tu już mam mechanizm rozpięty. Widać, wszystko się luźno rusza. Możemy przystąpić do następnego etapu. Teraz musimy ustawić mechanizm w pozycji serwisowej, a w tym celu musimy wcisnąć po bokach tutaj z jednej strony i z drugiej są takie dwie plastikowe zapadki. Trzeba je wcisnąć i opuścić ten biały plastik, aby tym miejscem wszedł tutaj w tą dziurkę. No nie jestem w stanie Wam tego nagrać, dlatego widzimy się za chwilę. Już mam ten plastik opuszczony, jak widać. Jest luźny, sprężyna go wypycha dosyć mocno do dołu. No i tak jak powiedziałem, musimy tak ustawić drążek zmiany biegów, żeby nam wszedł w tą pozycję serwisową tutaj. Dokładnie w tym miejscu ma tutaj wejść i się zablokować. I w tej pozycji jest drążek zablokowany. Nie pozostało nam teraz nic innego jak pozapinać nasze dźwigienki. Wystarczy tylko wcisnąć. Tak jak słychać, był klik. Druga. Nie wiem, czy widać. O. Już mamy biegi ustawione. Teraz wyciągamy plastik mocno do góry, aż skoczy na zaczepy. Jak widać po bokach tutaj. I idziemy pod maskę wyjąć nasze wiertełko. Teraz wyciągamy wiertełko. Musimy sobie poruszać, bo się na pewno zaklinowało.
O, proszę. Wybierak opadł. I idziemy wszystko składać i sprawdzać. Możemy sprawdzić. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka. Na razie wchodzi wszystko bez większego problemu. No ale tak jak już mówiłem wcześniej, zobaczcie, jaki jest luz na jabłku. A wszystko to jest wina niesmarowania. Składamy wszystko w odwrotnej kolejności, to wiadomo. I sobie sprawdzamy. Jak dla mnie dobrze. No i na tym wypadałoby chyba już zakończyć dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że w miarę przystępnie wytłumaczyłem cały proces regulacji biegów Vectra C. Nic nie pogmatwałem i może się komuś przyda. Przynajmniej mam taką nadzieję. Jak filmik się podobał, to można zostawić łapkę w górę. Zawsze to będzie dla mnie znak, że jest sens robić takie filmiki, podobają się i można wrzucać na kanał. A jak mi starczy sił, to niedługo nagram filmik ze zmiany oryginalnej gałki zmiany biegów na taką z Astra J. Jest o wiele krótsza, podobna do tej chyba z Insignii. Lepiej się biegi zmienia, no i ładnie wygląda. Pasuje praktycznie plug and play, kilka przeróbek trzeba zrobić, ale o tym to już będzie w następnym filmiku. W każdym razie ja dziękuję za oglądanie i pozdrawiam do następnego. Cześć.